Hejka, jestem Nadia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki film trochę z innego miejsca zaczynam, bo lecę do szkoły, ale no cóż, no chciałam tak zacząć dla Was film, bo dzisiaj robimy sobie vloga z całego dnia. No i w tym dniu już jest u mnie szkoła, bo no wróciliśmy po tych wakacjach. No i co? Dzisiaj mamy trening z Champem, z Jasiem nie, bo mój trener nie zdąży, Jaś miał trening wczoraj. Kto obserwuje mnie na Instagramie, ten widział. I co? I pójdziemy na trening. I tyle. To jest ostatni trening przed zawodami. Potem lecimy na zawody, więc kolejny film też będzie z zawodów. No i tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak tam szkoła u Was. I już mam zadyszkę, więc lecę na autobus. Z Champikiem idziemy od razu na trening, tak? Zobaczymy. Siodłamy na pół, trochę ja, trochę mama, tak? I pięknie osiodłany siwy. Chodź, Wulku. To ty taki niezadowolony. Idziemy. Chodź. Tylko zobaczyć od ciebie, tak? I za chwilę sobie podepnij.
Z lewej ręki na kole. Najpierw zacznij. Aktywniej. O tak, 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 trzymaj. Tak, trzymaj. Tak jest. Dobrze, Nadia. Okej. Do stępa i pauza. O właśnie. Będę skakał to wszystko, no. Dobra, tu by się właśnie przydało konsekwentniej przytrzymać. Popatrz, dwie wody i dwie łydeczki. O, tak jest. Jeszcze raz. Okej, okej, do stępa. O, i tutaj lekko kontroluj. Okej, troszkę dalej tam się przyda na wprost. Arianka, proszę. Głębiej wyjazd, nie ścinaj, głębiej, głębiej, głębiej. Łydeczka. Na wprost. Nadia, tam dalej na wprost, za szybko ten prawy zakręt przychodzi. Lewego najpierw. Najpierw lewego. Zostań na wprost.
O tak, super. Do stępa. Czekaj, czekaj. Super. I do lewej. I lewa łyżka. Ciało spokojne. Brawo! Brawo! Całe za... O tak. O tak. Lewa wodza, lewa wodza. Tak. Popatrz.
Za bardzo z tyłu znowu.
O właśnie. Bacikiem, popraw, popraw. O tak. Okej, okej. Poprowadź już dwoma wodzami. Czekaj, nie czekaj. Lewa wodza. Tak. Lewa łydka w tył. Tak, bacik, bacik, o tak, brawo. Czekaj, nie czekaj. Okej. Popraw, popraw, tak. Skoryguj troszkę. Łydka. Brawo. Okej. Super. To sobie kontynuuję. Teraz spokojne wejście. Ramienka lekko do tyłu, do góry. Proste plecki. Brawo. Popraw nogę, popraw, poskracaj, tak, popatrz. Mamy to. Mamy to. Brawo.
Siwy po fajnym treningu. Teraz schłodzę go trochę i myję nóżki.
Tempo, okej?
I do tyłu plecy. Do tyłu nie wychodź przed niego.
Lewe strzemię na dół, w prawo, pół parasol, tak.
Cofnij do tyłu plecy, krótsze wodze. Aj, i wyszłaś przed niego.
Wyleciała jak z górki by musiała biec. Bardzo niedobre rozwiązanie. Musisz to wszystko płynniej dodawać w razie czego.
Cofnij plecy, cofnij.
Nie tak ostro. Jeszcze teraz trzymaj trochę tempo większe, żeby tam nie...
Okej, i poklep.
I to by było na tyle z tego filmu. Ja już jestem w inny dzień, ale montuję film i właśnie będę go wstawiać. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. Przepraszam Was, że ten film znowu jest taki krótki, ale znowu się śpieszyliśmy i znowu tego nagrywania, no ciężko było nagrać jak najwięcej, no ale i ze szkoły wróciliśmy i w ogóle potem ja też miałam trochę rzeczy do zrobienia, jakby jak wrócę już do domu. No więc tak wyszło i trudno. Ja tak naprawdę lecę, jadę właśnie do Jaszkowa, tak więc następny film wynagrodzę Wam to, bo jedziemy na zawody do Jaszkowa już z dwoma końmi, więc będzie super, ja się nie mogę doczekać. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Pamiętajcie jeszcze, żeby zasubskrybować mój kanał, polubić ten film i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.